Po 4 zawory na cylinder. Skrzynia biegów 16 biegów do przodu, 16 do tyłu. Przejście wygląda tylko w ten sposób, że na chwileczkę może się zatrzymać, albo właściwie niech nie jedzie ten ciągnik. Zasadniczo tylko raz używamy sprzęgła przy całej skrzyni biegów. Jest to wyjątkowa skrzynia pod tym względem. Pomiędzy biegiem 8 a 9 tylko raz. Na całym zakresie używamy tylko raz sprzęgła, kiedy wyduszamy pomiędzy biegiem 8 a 9. Za ciągnikiem jest produkt, agregat talerzowy marki Unia Grudziądz, Mark TX na talerzach o średnicy 660 mm, a następnie jest wał gumowy. Zobaczmy, jak maszyna ta sprawuje się w polu. Powiem, że ciągniki marki Case prezentują produkty od 60 koni do 530 czy mocy maksymalnej prawie 600 koni, więc myślę, że każda z osób może dostać produkt, którą będzie szczególnie zainteresowana.
To że ten, koleżanki
Proszę Państwa, muszę podziękować temu właśnie Leszkowi Musiele, on tutaj dzisiaj bardzo szczególnie pomógł rano, przygotował mi te pole, czy Państwo możecie wstać.
Nie wiem, masz pierwszej jakości, nie? To nie wiemy niż tam. Lepszej.
Ciekawe komentarze tutaj słyszę z boku, że co prawda teren jest bardzo mokry, jest błoto i ślizgał się tam troszeczkę, ale jednak poradził sobie. Ciągnik 120-konny z tym ciężkim, bo to jest ciężki agregat na dużych talerzach.